Siemano ekipa, witam was serdecznie, a dzisiaj jeden z tych przykładów.
<laughs> Albo nie mogłeś się nimi zająć wcześniej. To jest twój ulubiony energol. Czemu tego nie mogłeś inaczej zrobić?
Czemu tego nie mogłeś wcześniej przetestować? Ano dlatego, że dzisiaj mamy Monster Week. Dzień czwarty. Monster Pipeline Punch. Co tu można innego powiedzieć? Jeden z naprawdę moich ulubionych monsterów z mojej ulubionej serii. To jest chyba moja najbardziej ulubiona seria, zważywszy na to, że jednak kurde ma w sobie cukier. I powiem wam tak, że gdyby nie to, gdyby to była seria zero, że wiecie, zero cukru, a cukry są tylko z owoców, kupowałbym ją częściej, ale niestety, no mamy to co jest. I właśnie seria Punch. Dlaczego to nie można nazwać serią Juiced? Po co to mieszać na dwie serie? Wydaje mi się, że znalazłem idealne odzwierciedlenie. Otóż, moi drodzy, seria Juiced skupia się na wszelkiego rodzaju energolach, ale z jednym dominującym smakiem, a inne tam się do niego podstawiają. Seria Punch, zbalansowany energol. I mamy jak na razie trzy. Chciałem w ogóle całą serię Punch na jeden raz nagrać, ale niestety jeden się gdzieś zapodział. Są w ogóle dwa się gdzieś zapodziały i Pacific i Mixed gdzieś się zapodziały. Znalazłem tylko tego, ale to też nie znaczy, że to mu ja umniejszam. To jest idealny przykład, jak tropikalny energol powinien smakować, ale my tu jesteśmy od testowania, my to widzimy pierwszy raz. Fajna w ogóle pucha różowa. Motyw kwiatowy. Można w sumie powiedzieć, że ta chropowatość ma przypominać piasek, ogólnie tropikalne rośliny. I jeszcze w ogóle opis mówi o czymś innym. O fali nazwanej Banzai Pipeline. Spróbuję dać informację o niej tutaj, więc dlatego specjalnie też tak się odsunąłem. Najbardziej znana fala na świecie, więc możliwe, że to jest też powiązany monster z monsterem Reaper, bo wiecie, Oahu, oaza, jeżeli chodzi o, o surferów, najsłynniejsza fala, a raczej grupa fal, jakbym mógł na to spojrzeć, bo to jest na kilka miesięcy. I co ja bym mógł innego powiedzieć? Po prostu tropikalny poncz. Przejdźmy do wartości odżywczych, przejdźmy do tego wszystkiego, co my lubimy. Woda, soki owocowe, zagęszczonych soków oczywiście, pomarańcza, jabłko, gujawa, ananas, owoce, fa...
Owoce passiflory, czyli marakuja, cukier. Według mnie nie powinni już dawać cukru. Mamy tutaj idealnie dużo soków, niby sześć procent, wcześniej było więcej. Mógłbym sobie zobaczyć, bo mam y, puchę od Pipeline Puncha jeszcze z tego, jak robili cięcia soków. Więc tu już możemy dawać oficjalne F dla tego Monstera, jeżeli chodzi o soki. Ja pierdo! dziesięć procent! dziesięć procent aż zmniejszyli? Ja pier... O kurde! Ja tak dawno tego Monstera nie miałem. Ja preferuję oczywiście Monstery Zero, które jednak kurde też są rozwinięte na miarę, ale tam nie biorą takich cięć budżetowych, jeżeli chodzi o soki. Ja cię pierdzie... Ale okej, mamy właśnie soki sześć procent, wszystko ten syrop glukozowy, dwutlenek węgla, tauryna, kwas, kwas cytrynowy, maltodekstryna, aromaty, regulator kwasowości, cytryniany sodu, substancje konserwujące, standardowa dwójca, cytryniany sodu i benzoesan sodu, sorbinian potasu, benzoesan sodu, nie cytrynian sodu. Cytrynian sodu to regulator kwasowości. Kofeina, oleje roślinne z orzecha kokosowego i nasion z rzepaku. Jako też chyba taki stabilizator. Nie wiem jeszcze, po co są oleje roślinne w tych energolach. Najczęściej tropikalnych. Sukraloza jako substancja słodząca, skrobia modyfikowana witaminy niacyna, ry-, witamina B sześć, ryboflawina i B dwanaście, L-winian L-karnityny, chlorek sodu, inotyzol i barwnik E sto dwadzieścia dziewięć. Wartości odżywcze. Tak bardzo przeze mnie nienawidzone, czterdzieści trzy gramy cukrów, o tym warto powiedzieć na początku. Ale tak mamy sto osiemdziesiąt kilokalorii, węglowodanów czterdzieści pięć gram i właśnie wcześniej przytoczone czterdzieści trzy gramy cukru, dwadzieścia setnych grama soli i z witamin niacyny czterdzieści trzy miligramy, witaminy B sześć cztery miligramy, ryboflawiny trzy i pół miligrama, a witaminy B dwanaście trzynaście mikrogram. sto sześćdziesiąt miligramów kofeiny i otwórzmy to i sprawdźmy, jak bardzo się zmienił. Jak bardzo dziesięć procent soków zabrane z tego może wpłynąć na smak. Aż jestem ciekaw, jak to jest tam z wartościami odżywczymi. Oczywiście więcej soków, więcej cukru, pięćdziesiąt jeden gram i więcej kalorii, dwieście trzynaście. A ja tutaj już zaczynam, ja mogę się siłować, żeby to otworzyć.
Trochę żal, że Monster Week tak... Ja mam jeszcze dwa przygotowane, dwa naprawdę, z-, oczywiście z mojej drugiej ulubionej serii, serii Ultra. W sumie nie wiem, jakbym na to nie patrzył, to Reserve seria Juiced jest według mnie lepsza. Ultra bym powiedział, że to jest takie czwarte bądź piąte z kolei, ale jednak... A, bo w sumie jeszcze Rehaby, czyli piąta z kolei. Czuć jest tropiki. Najbardziej jest czuć taką marakuję z pomarańczą. Czyli w sumie to tutaj ma się wybijać najbardziej pomarańcza, gujawa i marakuja. Czy to jest T, czy to jest I? Czy oni naprawdę jeszcze mają... Co? Tu w historii jest albo I, albo T. Nie wiem, czy to jest kolejny, kurde, błąd, czy tak to ma być. Ale to I jest bardzo podobne do T. I mówię to szczerze, ja tutaj, kurde, nie powiedziałbym, że to jest I. Ja pierdzielę. A jak mówiłem, zapach to jest właśnie taki tropikalnych owoców, tropikalnych soków, sok multivitamina, ale jednak jakbyś dolał do niej taki sok pomarańczowy, taki na przykład Caprio, dajmy na to. Jest tego sporo. Kolorystycznie pomarańczowy jesteś ciągle. No taka pomarańcz. Jakbyście naprawdę wycisnęli sok z gujawy marakui i dodali to do soku pomarańczowego. Czekaj, czy to jest jeszcze sok z mango? Nie, jest sok z ananasa, jest sok z jabłek. Czyli co? Kolorystycznie nie powiedziałbym, że to jest takie stuprocentowe. Jest z tych wszystkich tropikalnych energoli najciemniejszy. Czy będzie utrzymana pozycja, jeżeli chodzi o ten smak, bo wśród tropikalnych jest bodajże na trzecim czy tam czwartym miejscu. Za Rockstarem Refresh, za Rockstarem Hemp. Wszystko jest powiedziane. Spróbujmy. Jak tak sobie przypominam, to chyba Monster Pipeline Punch był jednak taki bardziej podchodzący pod żółty kolor i chyba kolorystycznie się zmienił, ale tu chodzi najbardziej o smak. Uj, słodko, słodko.
To jest właśnie, kurde, ten problem wszelkiego rodzaju juiców bądź punchy, tych starszych po redukcji soku. Nie smakują już tak bardziej dobrze sokiem owocowym, tylko bardziej smakują takim cukrem. Jakbyście naprawdę sobie przesłodzili na przykład sok. Wsypali tam, wiecie, jeszcze trzy łyżeczki cukru do soku, dajmy na to multiwitaminy i zamieszali. W sumie mógłbym to porównać do jakiejś multiwitaminy? Chyba Tymbark multiwitamina. Bo koktajl wita-, w sumie, ej, koktajl witaminowy od Zbyszko. Znowu to jest fajne porównanie, ale tu już jest taki przesłodzony potrójny koktajl witaminowy. I powiem wam, że kiedyś był lepszy, ale jest na tyle dobry, żeby utrzymał trzecią pozycję. Wiadomo, kurde, te cięcia soków, te wszelkiego rodzaju pierdoły, które spowodowały te wszelkiego rodzaju podatki i tak dalej, spowodowały właśnie zmiany wielu topowych smaków Monstera na gorsze. I ja już tutaj to czuję, ale to nie jest tak bardzo złe. No może mógłbym powiedzieć, że Red Bull jest teraz od niego lepszy, ale jednak ciągle chyba będę przystawał przy Pipeline'ie, przy naszej ukochanej Essie. No tu już nie można niczego innego dodać. To jest po prostu idealny, tropikalny, przesłodzony koktajl od Zbyszko witaminowy. Można tu najbardziej wyczuć taką pomarańczę słodką połączoną z marakują. Można coś wyczuć gujawy z ananasem, tak na drugim, trzecim planie w sumie ananasa mógłbym postawić. Chociaż do tego musiałbym jeszcze jednego łyka. No pomarańczy taki sok, wiecie, typu kapriowy mija się najbardziej, ale jest oganiany właśnie smakiem marakui. Dalej mamy ananasa i na czwartym miejscu można też wyczuć gujawę. Gujawę nie na taki sposób jak na przykład przy... Właśnie przy którym to było jest... Wiem, że Rockstar miał naprawdę fajny, zbalansowany smak tego mango i gujawy. I tam już naprawdę skumałem, o co chodzi w tym smaku guawy. Chyba przy B-Powerze którymś. Ale do tego też nie jestem pewien. Ja wam po prostu mówię. Według mnie to jest taka właśnie kombinacja. Pomarańcza, passiflora, ananas i gujawa. I według mnie to by było na tyle. Moi drodzy, kurde, fajnie jest wrócić do tego. Szkoda, że Pipeline Punch troszeczkę się popsuł, bo jednak wiecie, te cięcia soku sześć procent z szesnastu i dziewięciu. To jest, to boli. To naprawdę boli.
No ale no co, no to jest Monster, to jakoś musiał to spierdzielić i widzimy się następnym razem. Nie będę oczywiście spoilerował, przy czym widzimy się jutro, po prostu przy kolejnym Energolu z serii Monster Week.